Cześć, chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak podłączyć dysk zewnętrzny siedemset pięćdziesiąt giga przez U S B do telewizora. Co do tego potrzebujemy? Dysk zewnętrzny to jest firmy Transcend siedemset pięćdziesiąt giga. Podpinamy go z tyłu do telewizora. Mamy trzy wyjścia. W przypadku tego telewizora to jest Panasonic czterdziestosiedmiocalowy. Tu mamy z tyłu wyjścia trzy, podpinamy go pod jedno. W przypadku, gdy go telewizor nie widzi, możemy podpiąć dodatkowe zasilanie, które jest przy tym kabelku. To jest ten telewizor właśnie. Tak, i do tego dysku podpinamy właśnie, to jest rozdwojony przewód U S B, w przypadku gdyby było za niskie zasilanie. Podpinamy go pod, do telewizora. Przed podłączeniem do telewizora warto go podłączyć pod komputer. O co chodzi? Mianowicie telewizor tworzy swoją chronioną partycję. To jest partycja G P T i później ten dysk jest nieczytelny już w komputerze, trzeba go przekształcać z partycji G P T na E B R. Także warto sobie z oprogramowanie, które jest na tym dysku, zgrać do jakiegoś katalogu. Tu mamy dysk F, Transcend. No i tutaj jest zawartość tego dysku, czyli jest tam całe jakieś oprogramowanie, które warto sobie skopiować. Zaznaczamy całość, kopiujemy. Tu już jest moment podłączenia dysku do telewizora. Wykryto urządzenie U S B. No i tutaj już niestety dalsza praca z dyskiem jest niemożliwa, bo on musi sobie sformatować go na swój y, format. Więc wchodzimy w ustawienia, konfiguracja nagrywania, konfiguracja dysku. Tutaj już widzi, że to jest dysk Storage Transcend. No i tutaj już jest komunikat, wyświetla nam się, że musi go przekształcić na swój sposób. Tu jest formatowanie, tak, oczywiście kontynuujemy. Trwa formatowanie urządzenia i zaraz dysk będzie już gotowy. Tak, możemy go zmienić nazwę, na przykład na mój dysk, dysk i tak dalej. Tak, i oczywiście kontynuujemy. I już widzimy, że jest gotowy do pracy ten dysk. To jeszcze możemy ustawić długość nagrywania tak zwanym jednym przyciskiem, który jest na pilocie.
Tu jest dodatkowo funkcja yy, tak zwana zatrzymywania na żywo. W momencie, gdy musimy nagle gdzieś się udać, możemy spauzować w trakcie oglądania film, później od tego momentu dalej, dalej oglądamy. Dysk przejmuje tak zwane nagrywanie. To z tym przyciskiem właśnie R E C nagrywamy bezpośrednio obraz, więc po wciśnięciu, obojętnie co oglądamy, jest nagrywanie na dysk U S B. No tutaj sprawdzamy, co nam nagrał. No, wchodzimy oczywiście na pilocie w Viera Tools. Tu mamy od razu materiał nagrany bezpośrednio z telewizora. No i tutaj akurat jakieś są dwa filmiki, które od momentu, w którym się wcześniej oglądało, lub od początku go sobie puścić. No i tutaj jest podgląd materiału, który się nagrał. Jakiś tam film przyrodniczy. Możemy od razu usunąć materiał, który nam się tu nagrał. No tutaj jest pokazany moment wypinania dysku z telewizora. Aczkolwiek, jak już wcześniej mówiłem, dysk tworzy swoją partycję M B R, która jest nieczytelna dla komputera, także generalnie dysk, który przeznaczymy do telewizora, już raczej zostaje przy nim, bo jest to troszeczkę kłopotliwe. No i to jest takie bezpieczne usuwanie sprzętu, tak jak w komputerze. Pokazuje nam, że to będzie usuwał właśnie ten dysk. Chwila oczekiwania i już dysk jest usunięty z listy i można bezpiecznie już go wypiąć. No tutaj na koniec jeszcze chciałem pokazać, ile mniej więcej zajmuje miejsca, więc materiał czterdziestodwuminutowy zajął zaledwie jeden procent. Aczkolwiek tak na marginesie dodam, że nagrałem jeszcze poza tym dwugodzinny materiał, gdzie informacja o zużyciu się nie zmieniła, także dysk siedemset pięćdziesiąt giga jest naprawdę wystarczający, można nagrywać masę, masę rzeczy. Mam nadzieję, że film będzie pomocny. Dziękuję.